Teraz to jest gra, którą grałem kiedyś. To była się dostępna w sklepie Play. Ale już nie jest dostępna w sklepie Play. Nie wiem dlaczego. Najprawdopodobniej prawa autorskie. Ale powiem szczerze, że lepiej zapamiętałem grafikę niż to jest tak naprawdę. To są instrukcje, bla bla bla. Czekaj, gdzie to się... To się zbagowało chyba. Słaba jakość też tego jest. Aha, to dobra, to były przyciski.
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
To była taka podróba moda ten na komputery od Baldiego. Jak widzicie, niebo nie jest najlepszej jakości. Jest jakaś dziwna podłoga. I te krzaki też nie są najlepszej jakości. W sensie widzicie, patrzcie. Czekaj. Nie wiem. Tutaj nic nie jest najlepszej jakości. Dlatego dźwięku nie ma. Ten no box. No, podłoga to ten cobblestone z Minecrafta.
Oh, hi. You see those wires down there? They hooked up the You Can ThinkPad to where.
No to się wiadomo chyba.
Problem 2.
O, pa, zbagowało się.
Plus, great job. That's right.
Wow, jak czytujesz. No, cheat Sherlock, powiedziałem na wszystko dobrze, więc chyba oczywiste, co nie? A to jest słabej jakości. No, podróbka jest. Te drzwi też najlepszej jakości to nie są.
Oh, hi. You see those wires down there?
Dwa.
Great job. That's right. Problem 2. 5, 8 equals
Ja tak działania rzeczy włosy po czasem mile minusy.
problem 3.
Dobra, to był minus jakby co.
Plus
Ej. No.
times equals.
O, i się odpalili. Frajer tostu. Co swoją łysinę. I bardzo dobrze. Strasznie mnie to też odegrałem. Oni też się denerwujący tutaj. A, kto zabił Baldiego? Nie wiem. Zus. Spadaj.
Looks like it's sweeping time.
Gdzie tu jest? On tak kampi?
Sweep, sweep, sweep.
Spadaj, szatanie nieczysty.
You pay for killing.
I To też jest zbagowane. Cała ta gra jest zbagowana.
I wanna play with someone.
Może nawet lepiej, że usunęli to z sklepu Play.
Looks like it's sweeping time.
O, dead. O, tutaj to też nie jest najlepsza jakość, to wszystko. To nic nie widać. Praktycznie.
I wanna play with someone.
A, jestem smutna, to to nie jest Baldiego. Tu się bądź smutna.
I wanna play with someone. I wanna play with someone.
Smutno nie mówić, że to ty sobie jest Baldiego. Nie zabijamy Baldiego <laughs> tak
I wanna play with someone.
na korytarze.
I wanna play with someone.
A ten player jest martwy.
Looks like it's sweeping time.
Marudzić playtime. Zapomniałem też, co to się nazywało.
I wanna play with someone. I wanna play with someone.
Niech ona zamknie się, no poważnie.
I wanna play with someone.
O, zbagowane. Jak Unconnected jeszcze już martwy ziom. Nie, chyba to są amnezji jakieś.
I wanna play with someone.
TMM to też nie najlepsza jakość.
I wanna play with someone.
A.
Looks like it's
Pokażę wam, jak to idzie na soda, bo to też nie jest żart.
Let's play. Let's play.
Patrz, ta soda to nie działa.
1, 2, 3, 4.
Próbowałem to przejść, ale się nie, bo nie ma jednego podręcznika. Więc no, to koniec.